Co wspólnego ma wypowiedź wokalisty Krzysztofa Zalewskiego
Tylko nie wiem, w jaki sposób Polacy mogą doprowadzić do impeachmentu Trumpa. To jestem pierwszy, po prostu mogę iść na marsz, podpisywać petycję, żeby skurwysyna faszystę po prostu zdjąć z tronu. Zachęcamy oczywiście walić Trumpa i jego współpracowników. Pozdrawiamy wszystkie siły demokratyczne, które próbują obalić tego szaleńca.
z wypowiedziami emerytów z sond ulicznych Super Expressu?
A mnie nie denerwuje, bo jak patrzę na Tuska, to mi ciśnienie rośnie.
Na ciężkie więzienie go.
Prezesa Kaczyńskiego?
Tak jest.
Co łączy na pozór postępowego artystę z przeciętnym mindsetem przeciętnego emeryta? Dlaczego paradoksalnie takie statementy, jakie wygłosił Krzysztof Zalewski, są szkodliwe i dlaczego artyści często nie powinni udzielać się politycznie i jakie to w ogóle może nieść ze sobą skutki? Cześć, witam Was na kanale Mone Karo, a dziś przyjrzymy się temu, dlaczego szybkie, bezrefleksyjne osądy stały się walutą medialną i dlaczego niezależnie od wieku i pozycji mechanizm ich powielania wygląda dokładnie tak samo. Na pewno nieraz widzieliście sondy uliczne, w których emeryci odpowiadali na pytania dotyczące polityki. Polityki, bo jak wiemy, to ona nas najbardziej polaryzuje i jednocześnie uwypukla niewiedzę często nieświadomych ludzi mających, wyprane przez patologiczne media mózgi, nie bójmy się tego powiedzieć. Starsi ludzie przyzwyczajeni do jedynego, głównego źródła informacji, czyli oczywiście telewizji, często nie są w stanie złapać innej perspektywy, spojrzeć na temat obiektywnie, trzeźwym okiem, ze spokojem i poddać pod wątpliwość na przykład to, co słyszą od dziesiątek lat w ich ukochanej stacji. I większość z nas w swoim najbliższym gronie zapewne nieraz doświadczyło kłótni o zabarwieniu politycznym. Niektórzy powiedzą, że to kwestia różnicy pokoleń, ale ja się z tym totalnie nie zgodzę, bo sama w sobie różnica poglądów nie ma negatywnego zabarwienia. I to jest właśnie bardzo ciekawe, jeśli możemy podyskutować, wymienić się swoją perspektywą na politykę czy sprawy społeczne i skonfrontować ją z drugą stroną, nawet skrajnie inną, nawet kulturowo nam obcą. To nas kształtuje, otwiera głowę, o takie rozmowy trudno i wiem o tym, ale to one rozwijają nas jako społeczeństwo i też nie rzucam tego jako taki pusty frazes, bo najciekawsze dyskusje na studiach były wtedy, kiedy nie było zgodności między stronami. Ciekawe dyskusje prowadzę ze znajomym o innych poglądach politycznych od moich i nikt się nie wyzywa, nie obraża i nie wykrzykuje, a czerpie rozrywkę z rozmowy. Bo czym jest taplanie się w swoim sosie, poklepywanie się po plecach i wspólne obrzucanie kupą drugiej strony?
To widzieliśmy od lat w telewizji publicznej, raz z mniejszym natężeniem, a innym razem z natężeniem skrajnie patologicznym i niebezpiecznym społecznie. Natężeniem, które wlewając to szambo do głów starszych osób, które nie są w stanie samodzielnie i sprawnie zweryfikować informacji, poszukać źródeł, takich źródeł bez narzuconej narracji, rozwalało niejednym z pewnością relacje z rodziną. I skutki tego widzimy w sądach tych super śmiesznych, przez łzy w zasadzie, sądach Adama Federa z Super Expressu, widzimy też często we własnym otoczeniu.
Wy pleciecie takie głupoty! Donald Tusk kłamał, kłamie i będzie kłamał.
Kłamstwo! Płakać mi się chce, co ja słucham. Polska zginie, proszę pana, już ginie Polska.
Tego to do... No.
Ale kogo?
Kurwa.
Mafia. Najgorszy człowiek, jaki może być na świecie.
Ale kto? Który?
Ten. Ten.
Że Kaczyński prezes.
Tak. Głównie.
I sącząca się z ekranów agresja, nawoływanie do nienawiści, wprowadzanie w błąd, przekazywanie nieprawdziwych informacji i szczucie na partię przeciwną dla telewizji zarządzanej przez tą drugą partię, to był codzienny obrazek w Polsce, pewnie jest nadal. I bez znaczenia, czy mowa o ówczesnej telewizji publicznej, czy o partyjnej telewizji prywatnej. I te sekciarskie, nienawistne robienie wody z mózgu podatnym na manipulacje ludziom powinno być moim zdaniem naprawdę karalne, bo wyrządziło to tyle szkód, uważam nieodwracalnych szkód u nas w polskim społeczeństwie. I zapytacie, co to ma do rzeczy z wypowiedzią młodego piosenkarza Zalewskiego? Co łączy te dwa światy? Ano łączy to samo, ignorancja. Ignorancja na wiedzę, na jakiekolwiek przygotowanie merytoryczne, zanim wygłosi się publiczny osąd, zanim zacznie się nawoływać do bojkotu, który poparty jest nagłówkiem losowego portalu czy telewizji. Może w przypadku młodego pokolenia nawet TikTokiem. A co jest znacznie bardziej niepokojące, to szczere przyznanie się do tej ignorancji, bez nuty wstydu i chwilę później z kamienną twarzą rzucanie zdecydowanych statementów na tematy, o których nie ma się pojęcia.
No ja nie oglądałem newsów z rana, zresztą nie robię tego nigdy, żeby sobie nie psuć całego dnia.
Okej, słusznie.
Pod wieczór gdzieś jakieś lidy czytam, ale już dawno wyszedłem z, wiesz, wnikliwego czytania wiadomości.
Zalewski czyta jedynie pod wieczór jakieś lidy. On to mówi głośno i tak jak trzeba być nieco bardziej wyrozumiałym dla emerytów, bo często nie poruszają się sprawnie po internecie, nie korzystają ze smartfonów, nie jest to dla nich codziennością, nie wiem, przeglądanie Twittera czy oglądanie podcastów geopolitycznych. Tak, czym innym jest młody, obracający się w mediach człowiek. Tak jakby zupełnie dwa inne światy wychowane w zupełnie innej rzeczywistości i o tym oczywiście należy pamiętać. Te starsze osoby z tego przysłowiowego targu Nie przyznają się, że nie mają wiedzy. Będą szły w zaparte, bo tego nauczyła ich telewizja. Zwróćcie uwagę, że w dużej mierze ludzie starszej daty uważają za wstyd przyznanie się do niewiedzy w jakimś temacie albo niewystarczającej wiedzy, by się szerzej wypowiedzieć, zachowując w tym jakiś sens. Ci emeryci z sond ulicznych nie mają wpływu na młodych ludzi, ale już piosenkarz, idol młodego pokolenia, go ma i daje przykład. Ta jego odpowiedzialność i waga słowa jest zupełnie inna niż przypadkowego przechodnia na warszawskim targu. Zaznaczę, że nie odnoszę się do samej treści słów Zalewskiego, bo to nie ma jakby żadnego znaczenia. To nie jest sednem sprawy. Wiemy, co Trump pisze w swoich mediach społecznościowych. Wiemy, jak dynamiczna jest teraz sytuacja na świecie, gdzie dzieją się abstrakcyjne historie, gdzie słowo rzucone jednego dnia nie ma znaczenia drugiego. Wiemy, jakiego języka używa Trump czy Elon Musk. Wystarczy otworzyć Twitter, by dostać informacje z pierwszej ręki i trwa to dosłownie kilka sekund. I każdy mający rozum człowiek widzi też zachowania niektórych polskich polityków, którzy nie są w stanie wykrztusić z siebie nawet pół krytycznego słowa o Trumpie, wypisując pochlebne eseje, płaszcząc się w czapeczce <laughs> mega przed Amerykanami, jak, no umówmy się, no jak ostatnie niesprzedajne kurtyzany, choć z drugiej strony oni to chyba robią za darmo i widzimy to wszyscy, ale to wciąż nie zmienia stanu sprawy ani w procencie. Racja nie ma znaczenia, tej racji tutaj nie ma, umówmy się, bo nie w tym rzecz. Jesteśmy i jako kraj, i jako Europa w bardzo napiętej sytuacji geopolitycznej i ostatnią rzeczą, jaka jest potrzebna, to nawoływanie przez, z całym szacunkiem, ale losowego piosenkarza do walenia Trumpa. No jakby bądźmy poważni.
Zachęcamy oczywiście walić Trumpa i jego współpracowników. Pozdrawiamy wszystkie siły demokratyczne, które próbują obalić tego szaleńca.
Dlatego zazwyczaj jak słyszę polityczne, podniosłe komentarze artystów, no to przewracam oczami i jakby mam trochę dość, bo czym innym jest protest song, czym innym jest sztuka, nazwijmy to, nie wiem, ku pokrzepieniu serc adekwatna do sytuacji, czym innym przemyślany i podparty merytoryką statement przez artystę, który chce wpłynąć na coś lub kogoś. Do tego potrzebny jest oczywiście ten cały background. Jesteś osobą publiczną, masz swoich fanów, ludzi, dla których zapewne jesteś wzorem, więc wypadałoby szanować ich, no i ich też inteligencję. Artyści ponoszą znacznie większą odpowiedzialność za słowa, a skala tego odklejenia jest naprawdę przerażająca i często te wypowiedzi, które mają zszokować lub być traktowane z respektem, mają tak naprawdę na celu jedynie zwrócić uwagę Na tego, kto je wykrzykuje. Nie jest to żadna walka o lepsze jutro, ani obrona jakichś wartości, a raczej takie stricte narcystyczne zachowanie.
Już dawno wyszedłem z, wiesz, wnikliwego czytania wiadomości, gdyż są one podawane w ten sposób, żeby właśnie wzbudzić lęk, więc tak wiem, co się dzieje.
I mówi to młody, światły człowiek. Otóż owszem, oglądając Republikę, Jasnowidza Jackowskiego czy Atora na YouTube, można odnieść takie wrażenie, a wystarczy czytać informacje od źródła, bez tej nadanej narracji. Można słuchać analityków i ekspertów od geopolityki, którzy o tych sprawach mówią chłodno. Jakby każdy choć odrobinę zainteresowany tematem po prostu to wie.
Ale na przykład tej rozmowy Trumpa z Zełenskim celowo nie obejrzałem. Wiem, co tam się działo, no bo czytałem jakieś komentarze, widziałem jakieś fragmenty, ale absolutnie nie chciałem sobie tego robić, no bo to spowodowałoby jakąś wściekłość we mnie bezsilną zupełnie.
Nie słuchał rozmowy, nie oglądał jej, ale widział fragmenty, czytał komentarze i na bazie tego nazywa wybranego w demokratycznych wyborach prezydenta skurwysynem i faszystą.
Jestem pierwszy, po prostu mogę iść na marsz, podpisywać petycję, żeby skurwysyna faszystę po prostu zdjąć z tronu.
To jest 1 do 1 kalka zachowań miłośników Republiki. Przeczytają pasek, że Tusk to zdrajca narodu i są gotowi wyjść z widłami na ulicę. Taki radykalizm w czystej postaci, taki głupi radykalizm. Młody koleś, zapewne z telefonem przyspawanym do ręki. Jak to jest możliwe? I to jeszcze mówiąc o tym wprost i otwarcie. Pamiętajmy, że żyjemy w dobie deepfake'ów, gdzie często informacje trzeba weryfikować znacznie mocniej niż dekadę temu. Sztuczna inteligencja, farmy trolli, clickbaitowe nagłówki, to jest wszędzie i trzeba szczególnie zwracać na to uwagę, ale zamiast edukować, powoływać się na konkretne źródła i nie robić z siebie tej baby z targu, można z kamienną twarzą wyzywać od skurwysynów. No można i tak. W Super Expressie na bazarze robią dokładnie to samo, więc brawo. Później gwiazdy wszelkiej maści dziwią się, że ich słowa na tematy poza show biznesowe nie są brane na poważnie, a wręcz często irytują przeciętnego Kowalskiego, który też często ma więcej ogłady i wiedzy niż celebryta przekonany o tej swojej nieomylności. Zwróćcie uwagę, że w sądach ulicznych, gdy dziennikarz pyta o to, kogo pan, pani popiera, to odpowiedź jest zawsze stanowcza i taka agresywna, ale gdy dopyta dlaczego, to rozmowa się urywa i jakby ludzie w ogromnym procencie nie potrafią uargumentować swoich poglądów. I to poglądów radykalnych, a przy takich należałoby sypać tymi argumentami jak z rękawa. I tego uczy nas od lat polaryzująca telewizja i jak widać też celebryci. Dajcie znać, co wy myślicie na ten temat i jaki jest wasz odbiór słów piosenkarza Zalewskiego. Ja bardzo chętnie podyskutuję z wami w komentarzach poniżej. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka, no i widzimy się już w kolejnym materiale. Pa, pa!